Swoją drogą też nie wiem, czy słyszeliście, jak dokładnie działają w większości przypadków, na większości serwerów, wydobywanie kamienia czy innych surowców. Chodzi o to, że skałka ma tyle i tyle zdrowia, nie? Dajmy na to 500 zdrowia. Jeżeli zaatakujesz sobie atakiem, który zadaje bodajże 250 obrażeń, no to sobie wydobywasz w dwóch uderzeniach te ileś tam kamienia, nie? Dajmy na to 100 kamienia. Oczywiście tak czysto teoretycznie tylko mówię. No i teraz tak, jeżeli będziesz miał stworzenie, które atakuje chociażby po 275, no to zdobędziesz tyle kamienia, ile byś zdobył przy dwóch atakach z 550 HP skałki, nie? I tak samo to się tyczy metalu, wszystkiego innego. Do pewnego momentu, tam bodajże 50% podstawowego HP może być dodatkowe, nie? Czyli im więcej tak na dobrą sprawę masz damage'a, tym więcej wydobywasz, na przykład na jedno uderzenie, ale to jest do jakiegoś tam poziomu, nie? Od pewnego momentu po prostu nie opłaca się wydawać więcej obrażeń, punktów obrażenia, no bo to przestaje cokolwiek zmieniać i tak wydobywasz kapowaną ilość surowca. Także to jest taka mała dygresja na czas <laughs> sobie tutaj zbierania kamienia.